I kolejna nasza runda, kolejna mapa. I zobaczymy, jak to tutaj się potoczy. Mapa też fajna, ciekawa. I zobaczymy, już jesteśmy na automatycznym. Patrzmy, co się tu dzieje. Pingwin, Brock. Kto tutaj to wykorzysta? Pingwin czy Brock? A Brock ucieka jeszcze bardzo fajnie, jeszcze na 168 energii jeszcze udało mu się gdzieś tam uciec. Edgar kontra Surge. A już chyba tego Brocka tutaj nie ma, nie zauważyłem, ale Pingwin sobie jeszcze zbierze skrzyneczkę. No ciekawa ta postać. No i co? Mamy Edgara kontra Surge'a tutaj, tak? Aha, Byronik z dołu. Nie, to Dynamike, przepraszam. Amber kontra Raf. A tutaj 7 zadymiarzy zostaje i tutaj już tak, Max do środka, szuka środka, tak, Pingwin też tutaj będzie szukał środka. A co się dzieje u góry? Edgar atakuje mocno Surge'a, tak, udaje mu się prawie, że, ale nie, ucieczka już nie udała, Surge zdążył jeszcze się teleportować, ale pozbierał to bardzo fajnie w szybki sposób Max i wykorzystał okazję, który jest cały czas nękany tutaj z dołu przez Pingwina. Czy tutaj sobie poradzi? Kto to jednak Max podchodzi bardzo blisko, ale jeszcze go nie wykończył, jednak Pingwin wybronił się i znowu kolejny Amber na górze tutaj, tak, Amber szuka tam ten, a z boku cały czas też Kruk sobie tutaj pilnuje i szykuje sobie pewnie jakiś fajny atak. A co my tu mamy? Rafsa, Pingwin, <laughs> ależ tych działek tutaj mnóstwo nawystawianych. I co tutaj? Rafs, Rafs, ale Rafs się czuło się obroni, nie obronił się, jednak zaatakowany z dwóch stron bardzo ciężko. Pingwin, Kruk, Max. No jest ciekawe zestawienie, bardzo, bardzo ciekawe zestawienie. Czy tam sobie poradzi Pingwin z Krukiem? Jednak poradził sobie, ale Kruk też jednak padł. Została ich trójka. Został Max kontra Surge, Max kontra Surge i u góry jeszcze w to wszystko się wmiesza Amber, która tutaj nieźle go wykańcza Maxa. Czy one Max sobie poradzi? Nie poradził sobie, Surge go jeszcze tutaj dopadł. No i pojedynek Surge kontra Amber, Surge kontra Amber, 9 kontra 1 cube. No to już chyba musi Surge to wygrać, ale Amber też nie jest bez szans, też może tutaj podejść sprytnie, ale też zaatakowała mocno, poszło, ale jednak Surge to wykorzystał i zwyciężył. Gratulujemy graczowi Oliwier.